Dobra, jesteśmy w Galerii Młociny. Sprawdzimy dzisiaj wiedzę koszykarską Polaków, ale i pewnie nie tylko. Będziemy rozdawać również opaski, które dostaliśmy od Spaldinga. Obserwujcie. Mamy pierwszą osobę. Powiedz, z ilu osób składa się drużyna koszykarska?
Z pięciu.
Na pewno?
Tak.
A z kiedy w koszykówce jest spalony?
Nie ma spalonego w koszykówce.
A gdzie jest?
W piłce nożnej.
Bardzo dobrze. Ile centymetrów trzeba mieć, żeby grać w NBA?
Nie ma zasady. Najniższy zawodnik miał 1,59 m, nazywał się Muggsy Bogues. Już nie jest oczywiście aktywny, ale zawsze udziela swoich rad i gdzieś tam asystuje młodym graczom.
Tak jest.
No.
Król.
Kiedy panował Martin Gotthard III?
Panował Martin Gotthard III?
Oj, to ciężko powiedzieć, ale poczekajcie, zaraz spróbujemy coś wymyślić.
Kiedy? Czy to były dobre czasy dla Polski, kiedy panował Martin Gotthard III?
Jako koszykarz na pewno, bo zawsze coś tam wnosił hype, popularyzował koszykówkę na 100%. Oglądało się przecież jego finały Lakers i Orlando Magic w 2009 roku. Pamiętam, sam to przecież na żywo oglądałem, ba, nawet swego czasu pisałem o tym, bo miałem taki epizod, gdzie blogowałem. Ale myślę, że to był taki dobry. Ale jeśli chodzi o sukces taki reprezentacyjny, to nie. To już tutaj te czasy nowoczesne z Mateuszem Ponitką, Eurobasket, w którym no, świetnie wypadliśmy już ponad 5 lat. Dobrze myślę, 5 lat temu chyba.
No chyba tak.
Tak, i ten ostatni też był fajny, który był tutaj w Polsce, w Katowicach. To też ta kadra jednak osiągnęła lepszy wynik niż z Marcinem. Także tutaj Mateusz Ponitka trochę wyżej, jako ten lider i kapitan dla reprezentacji.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Kiedyś słyszałeś o koszykówce i w ogóle o tym, jak grają?
No jedynie słyszałem o NBA, tam lidze jakieś.
No. A
Dobra, a mniej więcej mógłbyś nam powiedzieć, ilu zawodników składa się drużyna koszykarska?
Nie wiem.
tak jak pamiętasz.
No jak miałbyś strzelić?
Słuchaj.
No dobra, tak. Z 8?
Było blisko, z rezerwowymi się zgadza.
Plus, no, trzymaj w nagrodę, masz opaskę za to, że się z nami podzieliłeś nagrodą.
Dzięki.
Trzymaj się.
Piąteczka.
A wy to stawiacie na TikToka?
Mamy parę pytań odnośnie koszykówki. Chcielibyście odpowiedzieć? Takie proste pytania.
Możemy.
No to dobra, to pierwsze pytanie.
Tak.
Z ilu zawodników składa się drużyna NBA?
Uuu, to ja nie wiem, to bardziej kolega.
Dawaj, strzelaj, strzelaj.
No, kolega może strzeli.
No z 9?
No, z ławką rezerwowych tak.
Z ławką rezerwowych jak najbardziej.
No to
To teraz z ilu minut składa się jedna kwarta w meczu?
dawaj.
Możesz się pomylić o 2 minuty.
Możesz się pomylić nawet.
No tak na spokojnie.
Nic nie szkodzi, jak się pomylisz.
6 minut?
Prawie, troszkę więcej.
Prawie.
Troszkę więcej.
8?
Jeszcze, ale dobra, 2 minuty było margines błędu.
No może kolega strzeli teraz, jak już wie, że więcej.
10, dobrze, w Eurobaskecie tak.
W Eurobaskecie jak się zgadza.
A powiedzcie, ile jest kwart?
Cztery są.
Cztery są kwarty, bardzo dobrze.
Kwarty, dokładnie. W nagrodę mamy dla was tutaj piękne opaski z Spaldinga. Tutaj proszę jeszcze dla kolegi jeszcze jedna. No, piąteczka, chłopaki.
Dzięki wielkie. Więc pierwsze pytanko. Z ilu zawodników składa się drużyna koszykarska na parkiecie?
Oj, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. 20?
No jak wliczymy w to sztab szkoleniowy i rezerwowych, to tak. A czy jest jakiś polski koszykarz, który teraz gra w NBA w Stanach Zjednoczonych?
Iga Świątek, czy nie?
Nie, no nie, Iga Świątek gra w tenisa. Jeremy Sochan. Ale spoko. Dodatkowe pytanie, ile centymetrów trzeba mieć, żeby grać w NBA?
180, 190?
Nie ma ogólnie, dobra odpowiedź, bo nie ma ogólnie jakiegoś tam, że tak powiem, wymogu. Najniższy koszykarz, jaki grał, miał 1,58 m. Więc spoko, dzięki. Mamy dla Ciebie mały upominek od Spaldinga w postaci opaski. Dzięki wielkie. Pierwsze pytanie, powiedz, z ilu zawodników składa się drużyna koszykarska na parkiecie?
Z 6.
Na pewno?
Nie.
Z pięciu. Niewiele się pomyliłeś.
Dobra, to może inaczej. To z ilu minut składa się jedna kwarta?
Z 20.
Troszeczkę mniej.
15.
12.
12.
12.
12.
A ile jest kwart?
4.
Bardzo dobrze. To jeszcze takie dwa pytanka ostatnie. Czy jest jakiś Polak, który teraz gra w NBA?
Jest.
Jak się nazywa?
Sochan?
O, bardzo dobrze. No i ostatnie.
Dobra, no ostatnie pytanie. Kto wygra mecz? Chicago czy Bulls?
To jedna drużyna.
Dokładnie.
Elegancko. I mały upominek od Spaldinga w postaci opaski. To dla koleżanki też mamy. Masz? Weź daj.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki, jak coś.
Takie bardzo proste pytania.
Totalnie się nie znam, ale dobra, jolo.
To nic, to nic. <laughs> Dobra, to pierwsze pytanie. Ile jest kwart w koszykówce? Regulaminowo.
4?
Dobrze, 4. No.
Dokładnie 4.
A ile ma minut? Tak mniej więcej. Może się pomylić o 5 minut.
Pół godziny?
Troszkę mniej, troszkę mniej.
Nie, 15, tak myślałem, a dobra,
O połowę mniej.
Dobra, no 12, 12.
okej.
Dobra, z ilu osób składa się drużyna w koszykówce?
Strzelałbym sobie, że 11.
11.
Z ławką rezerwowych tak.
Pamiętaj, że koszykówka. Oglądałeś kiedyś w ogóle mecz w kosza? Okej, no to pięciu, ułatwimy ci. Także trochę mniej. A powiedz mi, czy jakiś Polak, wiesz, co to jest NBA?
Tak.
Czy jakiś Polak gra w NBA?
Marcin Gortat.
Bardzo dobrze, Marcin Gortat.
A aktualnie czy ktoś gra?
Aktualnie nie, on był, znaczy był kiedyś, ale czy ktoś jeszcze, to nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że nie. Moja odpowiedź to nie.
Pozdrawiamy Polish Hammer.
Okej, dzięki wielkie. Trzymaj się.
Piątka, mamy dla ciebie jeszcze coś od Spaldinga. Proszę bardzo.
Tak jest, trzymaj opaskę dla ciebie. Możesz, no także mały upominek.
Mały upominek.
Na razie, dzięki wielkie.
Widać? Słuchaj, pierwsze pytanie.
Właśnie, bo tak.
Z ilu zawodników składa się drużyna koszykarska na parkiecie?
Sześciu?
No prawie, pięciu.
Pięciu, dobra.
Powiedz mi, ile minut ma kwarta jedna?
60? Nie wiem.
Troszkę mniej, troszkę, tak z 10 razy mniej prawie.
50? O Jezu, 12.
12 minut. Tak, no, no, no.
Między 10 a 12, w zależności czy w Europie, czy w Stanach. No i pytanie, czy jest jakiś Polak aktualnie, który gra w najlepszej lidze świata, czyli NBA?
Oj, nie wiem, szczerze powiem. Nie wiem.
Słyszałeś takim Jeremy?
Nie, nie słyszałam.
Nie słuchasz Okiego, okej.
Jeremy Sochan.
Nie, nie, nie
Okej.
Jeremy Sochan.
słucham Okiego też.
I ostatnie pytanko takie, ile trzeba mieć centymetrów, żeby grać w NBA?
No, z 1,95 m na pewno.
1,95 m?
2 metry.
Okej, spoko. Ogólnie najniższy koszykarz, jaki był, to miał 1,58 m, Muggsy Bogues, ale średnia wzrostu to faktycznie 1,90 m parę. Dzięki, mamy jeszcze dla Ciebie taką pamiątkę, upominek od Spaldinga w postaci opaski.
Dzięki.
Dzięki wielkie, jak coś to Amateurbasket na TikToku.
Super, dzięki.
Dzięki wielkie, że
Dzięki.